Janina Halagarda. Głoski i słowa. Czyta Bogdan Dmowski. Głoski to są małe głosy, które słyszysz w dzień i w nocy. To śpiew ptaków, deszczu szum, szelest liści, żabek kum. Cicho, głośno, szeptem, śpiewem, prośbą, śmiechem, płaczem, gniewem. Płyną głosy z różnych stron. Wsłuchaj się w tych dźwięków ton. Nastaw uszko. Słyszysz głos? Tyle głosek płynie wraz. Trzeba tylko w ich strumieniu każdą nazwać po imieniu. Ul ma głoski tylko dwie. Dom ma trzy, a kotek pięć. Już potrafisz nazwać je i policzyć, gdy masz chęć. Kto ostatnio głoskował?